Witajcie w podcaście Mężczyzna według Biblii. To cykl, który powstał z potrzeby serca. Serca, które naprawdę wierzy, że prawdziwa męskość nie umarła. Ona po prostu czeka na odkrycie, odkrycie w Bożym Słowie. Ja nazywam się Sławomir Bednarski, jestem katolickim księdzem oraz autorem książki pod tym właśnie tytułem Wzór mężczyzny według Biblii. A dziś porozmawiamy o tym, co to właściwie znaczy być mężczyzną według Biblii. Bóg stworzył człowieka na swój obraz, czytamy w Księdze Rodzaju. Ale co to właściwie oznacza? Męskość biblijna nie zaczyna się od mięśni, sukcesów, pieniędzy czy dominacji. Zaczyna się od relacji i to relacji z Bogiem, potem z innymi ludźmi, a wreszcie z samym sobą. Mężczyzna stworzony na obraz Boga to ktoś, kto posiada zdolność do moralnego rozeznania. To ktoś, kto jest odpowiedzialny. To ktoś, kto pracuje nie tylko dla zysku, ale z powołania. I to ktoś, kto nie boi się być liderem, nie z pozycji siły, ale z pozycji miłości. Adam w Edenie miał konkretne zadanie: uprawiać i doglądać ogrodu, a więc tworzyć, chronić i rozwijać, troszczyć się o powierzony sobie świat. Wzór biblijnego mężczyzny to człowiek, który nie ucieka od odpowiedzialności, podejmuje decyzje z myślą o innych, rozwija się duchowo i wreszcie umie współdziałać z kobietą nie tylko jako pan i władca, ale również jako partner. W dzisiejszym świecie, który coraz częściej mówi bądź kim chcesz, Biblia mówi do ciebie i do mnie bądź kim zostałeś stworzony. A zostałeś stworzony na obraz i podobieństwo Boga. Jeśli chcesz dowiedzieć się, co to znaczy być liderem, ojcem, mężem, wojownikiem i sługą w świetle Biblii, zostań ze mną na kolejne odcinki. Zasubskrybuj podcast, udostępnij go znajomym i pamiętaj, prawdziwa męskość to nie moda, to misja dla każdego z nas. Do usłyszenia w kolejnym odcinku podcastu z cyklu Mężczyzna według Biblii.